Sławomir Mentzen, lider Konfederacji, oferuje milion złotych za nieopublikowane dotąd nagrania z restauracji Sowa i Przyjaciele.
Przede mną leży jeden milion złotych. Ten milion złotych to jest nagroda dla każdego, kto dostarczy mi kopię nagrania, na którym Mateusz Morawiecki mówi o kupowaniu nieruchomości na słupy.
Przepraszam, to, to o to chodzi?
Sławku, chcesz taśmy o przekrętach i kupowaniu mieszkań na słupy? Nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz. Wszystkie mieszkania zapisałem na Usziego, tego grubaska z YouTube.
To wcale nie jest podobne, wcale nie jest podobne.
<laughs> Przepraszam, musiałem, to było silniejsze ode mnie, ale od teraz już będzie tylko na poważnie. Usłyszeliście fejkowe nagranie wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Mam nadzieję, że koneserzy żart docenią. Jednak tym przaśnym nagraniem, które też jest odpowiednio oczywiście oznaczone, chciałem zwrócić Waszą uwagę na pewien problem, który może za kilka, kilkanaście lat nabrzmieć do takich rozmiarów, że zniszczy zachodnie demokracje. Ale to na końcu. A teraz przechodzimy do oferty Sławomira Mentzena.
Wszyscy pamiętamy nagrania Mateusza Morawieckiego z restauracji Sowa i Przyjaciele, gdzie mówił o tym, że powinniśmy pracować za miskę ryżu.
Tak dla ścisłości to Morawiecki mówił, że za miskę ryżu to zapierdalali Niemcy po drugiej wojnie światowej.
Jak ludzie ci zapierdalają za miskę ryżu, jak było w czasach i po drugiej wojnie światowej i w trakcie, to wtedy gospodarka cała się odbudowała.
Aczkolwiek nie da się ukryć, że chłopu imponuje wygaszanie oczekiwań Europejczyków.
Natomiast nie wszyscy wiedzą, że nagrań z udziałem Mateusza Morawieckiego było znacznie więcej. Na jednym z nich, według zeznań nagrywających go kelnerów, rozmawiał o przekrętach finansowych oraz kupowaniu nieruchomości na słupy.
No i rzeczywiście jeden z kelnerów zeznał, że Morawiecki rozmawiał na temat kupowania działek na słupy. Rozmawiali, że będą mieli te, że oni będą mieli te lokale zakupione na inne osoby, że na inne osoby będą wystawione dokumenty. Oczywiście do czasu, kiedy te nagrania nie zostaną upublicznione, to możemy tylko gdybać. Jednak najprawdopodobniej chodzi o sprzedaż działek należących do B Z W B K. Wtedy W B K został przejęty przez Santandera, W B K-owi prezesował Morawiecki. No i doszedł do wniosku, że w ramach restrukturyzacji, w ramach połączenia podmiotów. Część działek zostanie sprzedana na wolnym rynku. Tylko jakoś tak się dziwnie złożyło, że te działki w większości zostały wykupione przez rodzinę Marchewków. Państwo Marchewkowie, czyli firma Techland, jeden z większych producentów gier, polskich producentów, teraz już w sumie jest chiński, ale to jest świeża sprawa, albo nie, jeszcze czekają na decyzję. No to już wtedy byli majętni ludzie. Marchewkowie nie kupowali tych działek bezpośrednio na siebie, skupowali je dwaj biznesmeni, którzy w dwa tysiące siedemnastym roku założyli firmę Zandar Holdings. Sprawdzałem, Zandara już z nami nie ma, nie wiadomo gdzie, gdzie te działki się podziały. Może trafiły do rodziny Marchewków. Marchewkowie mają mieć podobno co najmniej dziesięć działek. Pojawiła się też także firemka na parę miesięcy przed tym, deal, tym dealem, na, któro, na której kapitał, na wykup tych działek pożyczyli pieniądze również Marchewkowie. Zdaniem gazety od banku nieruchomości kupowali właśnie ci biznesmeni, bracia Andrzej i Waldemar Kowalczykowscy, szefowie Investment Zandar Holding. Następnie mieli sprzedawać większość udziałów do spółki założonej przez Marchewkę, a resztę wyceniać tak, aby znacząco wzrosła wartość nieruchomości. Jak informowała gazeta, kupującym była spółka J M Paskart Sobuś, założona kilka miesięcy przed transakcją. By móc zrealizować płatność, otrzymała piętnaście milionów złotych pożyczki w gotówce i zaledwie na kilkanaście miesięcy. Tak więc potoczne znaczenie określenia słup, czyli osoby bezdomnej, osoby z nałogami, osoby z ogromnymi problemami, które no, wpędzają w taką sytuację, że godzi się na użyczenie własnych danych osobowych do zrobienia wałka, a tutaj do końca nie pasuje. Mamy firmy, mamy ludzi, którzy skupowali te działki i odsprzedawali dalej. No tyle, że mieliśmy tutaj do czynienia z handlem nieruchomościami i to wszystko musiało zostać zarejestrowane. Więc jeżeli możemy mówić o działaniu na czyjąś szkodę, to na szkodę banku Santander. Santander z dziwnych powodów tej sprawy nie drąży, no ale też wystarczy popatrzeć, jakie są notowania branży bankowej za czasów rządów miłościwie nam panującego Matwija Morawieckiego. No i można dojść do wniosku, że tamto kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt nieruchomości do, do tych żniw, które banki i sektor bankowy na nas ma, no to, to
Nie przychodzi do żadna rubryka.
Niestety te nagrania zginęły. Nie wiadomo, kto nimi dysponuje.
Nie wydaje wam się dziwne i niepokojące to, że ktoś dysponuje nagraniami mogącymi skompromitować premiera rządu polskiego, być może szantażuje go tymi nagraniami i nikogo to nie interesuje? Czemu dziennikarze tak rzadko poruszają ten temat? Czemu polskie służby nie zrobią wszystkiego, żeby dostać te nagrania, tak żeby premier rządu polskiego przestał być szantażowany?
No i to jest bardzo dobre pytanie. Niewykluczone, że wszystkie taśmy zostały przekazane jednym rzutem, tyle że upubliczniona została tylko część. Ja przypomnę, że za podsłuchami stoi Marek Falenta, przynajmniej on wziął całą winę na siebie, tą winę mu udowodniono. Marek Falenta swego czasu był bardzo majętnym człowiekiem, sześćdziesiąte siódme miejsce na liście Forbes. Od upublicznienia taśm biznesy zaczęły się nasypać. On został skazany, uciekł za granicę, potem został złapany. Nie wiem, czy coś odsiedział, w każdym razie wyrok był niski. Jak na taki kaliber sprawy dwa czy dwa i pół roku, to to jest, no, to jest praktycznie nic, no bo to przeważyło na wyborach, na wynikach wyborów. Mówi się, że w spółkach Marka Falenty, wskazuje się Hawę, siedzieli ludzie nieprzypadkowi, siedzieli ludzie z różnych układów służb, tak to nazwijmy. Ja tylko mówię, co słyszałem, co ludzie piszą na mediach społecznościowych, jakie aluzje pojawiają się w internecie. Teraz czytam, że w zeszłym roku tą firmę Hawę, która no właśnie została utracona kontrola, gdzieś tam została sprzedana. Rosjanie mieli odkupić, przekazać w dobrej cenie rodzinie Falenty, więc tam są ludzie takiego pokroju, <laughs> tam są tacy gracze, że siłą rzeczy słowo musi być droższe od pieniędzy. Tam nie ma, że ktoś sobie zrobi jakąś dodatkową kopię po to, żeby ją upublicznić, <laughs> bo robić to pewnie i robią, ale nie po to, by komuś ją upubliczniać, że no właśnie, uważam, iż oferta Sławomira Mentzena jest co najmniej o kilka zer za niska.
Przede mną leży jeden milion złotych. Ten milion złotych to jest nagroda dla każdego, kto dostarczy mi kopię nagrania, na którym Mateusz Morawiecki mówi o kupowaniu nieruchomości na słupy. Jeżeli dysponujesz tym nagraniem, niezależnie od tego, w jaki sposób wszedłeś w jego posiadanie, skontaktuj się ze mną. Wyślij mi fragment tego nagrania na okup za Morawieckiego małpa protonmail kropka me. Jeżeli okaże się ono autentyczne, skontaktujemy się i przekażę Ci jeden milion złotych. Po Otrzymaniu tego nagrania oczywiście je opublikuję oraz przekażę policji. Jeżeli masz to nagranie, to lepiej się pospiesz, ponieważ oferta obowiązuje do momentu, kiedy Mateusz Morawiecki będzie premierem. Mam nadzieję, że skończy się to jak najszybciej. Dlatego jeżeli dysponujesz tym nagraniem i chcesz zarobić milion złotych, ta oferta może się już nigdy więcej nie powtórzyć. Wyślij go do mnie na maila i sprawmy razem, żeby nikt więcej nie mógł szantażować premiera rządu polskiego. Ten milion złotych czeka na Ciebie.
Natomiast jako element kampanii wyborczej to jest bardzo dobre zagranie. Przypomnienie sprawy, w której Mateusz Morawiecki został złapany z kalesonami ściągniętymi do kolan. Natomiast Sławomir Mentzen jawi się jako człowiek majętny, który nie wchodzi do polityki dla pieniędzy. Człowiek, który oferuje no, nieosiągalną dla większości Polaków sumę za oczyszczenie polskiej polityki. Bardzo dobre zagranie. Podniosły się głosy, dlaczego Sławomir Mentzen nie zaoferował pieniędzy na przykład za taśmy z afery podkarpackiej. Otóż to jest bardzo ważne. Afera podkarpacka funkcjonuje w mediach jako teoria szurowska, ponieważ jedyny świadek został publicznie zdyskredytowany. Jeżeli chodzi o taśmę od Sowy i przyjaciół, to część się pojawiła i grzeje tym mainstream. Sławomir Mentzen chce sięgnąć do centrum, do wyborcy z centrum, e, dlatego też skupił się na taśmach u Sowy. Pamiętajcie, to jest polityka, to jest zagranie piarowskie. Tutaj nikt nie liczy na to, że te taśmy zostaną ujawnione. No właśnie, mówimy o prawdziwych nagraniach, gdzie ludzie z tego typu układów mieliby się wyłamać, bądź jakiś, jakiś żołnierz, jakiś, jakiś inny sługa zaufany miałby się połasić na milion. Ale równie dobrze za kilka, kilkanaście lat mogą pojawić się deepfake'i. Ja tutaj wykupiłem za dostęp za jednego dolara, dałem jedno nagranie, by no, nagrać to przaśne. Przaśne, żeby było wiadomo, że to są gadane bzdury, ale mamy już taki sprzęt, to taki sprzęt, taką technologię, gdzie można by było do złudzenia podobne nagrania puszczać. Mogłyby się pojawić wszystkie filmy z afery podkarpackiej, tyle że byłyby one wygenerowane. I to jest ogromny problem dla demokracji, czy tego chcemy, czy nie. Wszyscy jedziemy na jednym wózku. Ja wiem, że część z was po prostu lubi się utożsamiać jako ofiary, że na nikogo nie będą głosować. Ja w ogóle się dowiedziałem, że jestem Żydem, że was namawiam do głosowania. To są niestworzone historie i Tego typu technologia może rzeczywiście wprowadzać ogromny chaos i no wyobraźcie sobie, gdyby jutro pojawiło się nagranie, które na pierwszy rzut oka byłoby nie do odróżnienia od nagrań poprzednich. Tutaj mamy potencjalnie ogromne problemy, bo nie, nie, nie czytajcie tego przez pryzmat sprawy Morawieckiego, no ale wyobraźcie sobie, że takie świństwo zrobiono by kandydatowi, którego wy popieracie. I to nie, nieważne, czy on jest przy władzy, czy walczy o pięć, dziesięć czy dwadzieścia procent. Ktoś wrzuca granat do szamba i mamy tygodnie na wyjaśnianie. No wiadomo, jak ten mechanizm działa. Coś w głowie zostanie. Ten, kto chce wierzyć, i tak nie zostanie przekonany i będzie mówił, że to jest teoria spiskowa, że teraz system wszystko odkręca. No i to wszystko może się przełożyć na jeszcze większą kontrolę mediów społecznościowych przez polityków. Ale wracając do, do niepublikowanych nagrań Sowa i Przyjaciele, jeżeli o to chodzi, bo ja powtórzę, tam mogła zostać nagrana rozmowa dotycząca innych nieruchomości, innych słupów, ale jeżeli to o to chodzi, no to przecież no, od roku mechanizm jest znany i na ludziach to wielkiego wrażenia nie zrobiło.
Takie życie jest głym.
No i to tyle ode mnie. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może coś was ominęło, może by was coś zainteresowało ze starszych filmów. Zapraszam na kanał z giereczkami. Ja wiem, ktoś powiedział, są wybory ważniejsze od giereczek. Oczywiście giereczki to jest ładowanie bateryjek, giereczki to jest content dodatkowy. Ja na wybory was zapraszam i dzisiaj jeszcze na te dwa dni przed wyborami jak najbardziej zachęcam, żebyście poszli. Wybierzcie sobie kandydata, ewentualnie idźcie i dajcie pustą kartkę, dopiszcie coś od siebie, co o tych ludziach myślicie, ale nie dajcie w sobie zaszczepić defetyzmu, bo sami zobaczycie, te wszystkie dobre wujki, które teraz mówią, nie warto iść, za tydzień, za dwa już was zaczną triggerować i będą sobie na waszych garbach cztery lata ujeżdżać po to, by znowu siać defetyzm, że nie warto. I tak się będą między sobą wybierać. Nie idźcie. Jezu, że mnie gardło zaczyna boleć. Ja w ogóle troszkę chory jestem. <coughs> Nie idźcie z przeświadczeniem, że coś zmienicie. Idźcie z przeświadczeniem, że siejecie ziarenko zmian, że organizacja, którą popieracie, wyrośnie na trzecią siłę. Tylko tyle nam niestety w obecnych okolicznościach pozostało. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że wy wszyscy jesteście wsparciem. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i mądrych wyborów.